Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. Dzisiaj rozpoczniemy sobie nową serię, którą chciałem otworzyć już od dawna. Miałem plany już związane z tą serią od bardzo dawna, ale musiałem czekać na wersję PC-ową, aby w końcu móc tutaj z nią właśnie ruszyć. Mam nadzieję, że seria wam przypadnie do gustu, a będzie to seria związana z GTA 5 na modach. Będę wam starał się pokazywać wszystkie najlepsze modyfikacje do GTA 5, oczywiście tylko dla pojedynczego gracza. Nie spodziewajcie się jakichś glitchy, cheatów na moim kanale związanych z trybem online, ponieważ dla mnie jest to oszustwo, nieuczciwe jest to w stosunku do innych graczy, tak więc jeśli kiedykolwiek, nie wiem, subskrybowaliście mnie tylko dla glitchy z GTA 5, to możecie od razu odsubskrybować mój kanał, bo ani glitchy, ani cheatów, ani innych modyfikacji do trybu online wam na swoim kanale nie będę prezentował. Wszystkie modyfikacje to będą modyfikacje do singla. Tak więc tego możecie się tutaj na moim kanale spodziewać. Będę starał się wam pokazać, jak zainstalować taką modyfikację. Będę informował o tym, kto podesłał mi taką modyfikację, kto jest autorem tej modyfikacji. Wszystko będzie oczywiście w opisie. Macie też tam w opisie mojego maila, jeśli macie jakieś fajne mody, znaleźliście gdzieś tam na internecie, czy sami stworzyliście, to podeślijcie mi maila, a ja postaram się to przeanalizować, wgrać tego moda, sprawdzić, czy jest warty ukazania i na swoim kanale go właśnie wam zaprezentuję. Dodatkowo też postaram się oprócz bezpośredniego linka do stronki, gdzie autor moda umieścił tutaj modyfikację, dodawać też na swoim serwerze jakimś tutaj linki, tak aby w razie czego, kiedy serwer by padł, na którym było bezpośrednio do pobrania modyfikacja, była bezpośrednio do pobrania modyfikacja, ja też jakiś dodatkowy serwer tam dodam, aby ta modyfikacja cały gdzieś tam czas w sieci krążyła, aby nie było sytuacji, że jakiś tam link padnie po prostu po czasie i po, nie wiem, po pół roku nikt tego nie będzie mógł pobrać. Tak więc tak to będzie między innymi wyglądało, a więc myślę, że możemy zaczynać. Jeśli macie jakieś pytania do mnie, piszcie, a ja będę starał się wam oczywiście na wszystkie pytania odpowiadać. Zaczynamy od najpopularniejszego na chwilę obecną moda, tak więc za chwilkę do was dołączę i pokażę wam, jak to wszystko się instaluje. No dobra, a więc pierwsze, co musicie zrobić, to oczywiście wejść w link, który wam dodałem w opisie i pobrać sobie właśnie to, co tutaj widzicie. Klikacie pobierz i plik bezpośrednio na wasz komputer się pobierze. Dokładnie waży to 219 KB, więc jest to naprawdę bardzo mały plik, którego pobierzecie w sekundę dosłownie, więc zapisujecie na swój komputer i musicie go teraz znaleźć w odpowiednim miejscu na swoim komputerze. No dobra, teraz znajdujemy plik na swoim komputerze. W moim przypadku jest to właśnie ten plik, którego wy też musicie w miejscu, którego pobraliście go znaleźć. Musimy kliknąć prawy przycisk myszy, wypakuj pliki, no i otworzyć sobie folder. Interesuje nas w tym folderu tylko ten właśnie folder. Tutaj sobie jest instrukcja i informacje różne. Tutaj jest stronka najprawdopodobniej do twórcy tego moda. Nas interesuje ten folder, do którego sobie wchodzimy i potrzebujemy te trzy pliki. Robimy prawy przycisk myszy, kopiuj i teraz musimy odnaleźć na swoim komputerze miejsce, w którym mamy zainstalowane GTA 5. Żeby najłatwiej było znaleźć miejsce, w którym macie zainstalowane GTA 5, jeśli nie pamiętacie, no to znaleźć ikonkę na pulpicie, tak? Kliknąć sobie, nawet tutaj chyba czekajcie, jak tak przytrzymacie, to macie informację o tym, gdzie macie GTA zainstalowane. W moim przypadku jest to na dysku A, w zakładce, a raczej w folderze GTA 5. Ewentualnie klikacie właściwości i tutaj też macie informację o tym, gdzie właśnie wasza gra jest zainstalowana. Mamy oczywiście dwie wersje GTA 5, wersja pudełkowa, czyli ta od Rockstara, oraz wersja Steamowa. Pokażę wam, gdzie mniej więcej to można znaleźć w waszych komputerach i gdzie te wszystkie pliki trzeba przekopiować. Ok, dotarłem, jak widzicie, do miejsca docelowego, w którym znajduje się moja zainstalowana gra. Ja mam wersję pudełkową, więc tutaj wchodzę po prostu w miejsce, gdzie grę mam zainstalowaną. Klikam wklej. Akurat tutaj te wszystkie pliki mam już wklejone, więc po prostu klikam kopiuj i zamień. Wy macie tylko po prostu, możecie te pliki tylko skopiować, nic wam nie wyskoczy innego, więc po skopiowaniu pliku macie już wszystkie opcje na dobrą sprawę tutaj skopiowane. Pokażę wam jeszcze, jak to wygląda, kiedy macie wersję na Steamie. Jeśli macie wersję Steamową GTA 5, to musicie poszukać tego w folderze Steam. Kolejne foldery, które tutaj widzicie, to są foldery, gdzie trzeba znaleźć GTA 5. No i na końcu będą różne gry, wy wybieracie GTA 5 i wystarczy teraz wkleić pliki do tego właśnie folderu. Konieczne jest, żeby wklejać pliki tam, gdzie właśnie mamy po prostu plik, po którym możemy uruchomić GTA 5. Ja akurat nie mam wersji na Steama, więc pokazuję wam tu orientacyjnie, jak to wygląda. W tych zakładkach musicie tego GTA 5 szukać. Tutaj oczywiście będą wszystkie pliki. Kopiujecie, odpalacie GTA 5 i pierwsze modyfikacje wam działają. Za chwilę wam pokażę, jak to się włącza w GTA 5 i jak wszystko na dobrą sprawę wygląda. Tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o instalację. Jest ona banalna, a polega tylko na kopiowaniu plików do folderu z grą. No dobra, jestem już w GTA 5 w singlu i możemy pobawić się pierwszym modem, a tym modem jest Trainer. Myślę, że pojęcia tego tłumaczyć wam nie trzeba, każdy chyba wie, czym to jest. Wybieramy oczywiście naszego trainera za pomocą klawisza F4 i w tym okienku przeskakujemy sobie za pomocą klawiszy numerycznych na naszej klawiaturze. 8, 4, 6, 2 to są klawisze, którymi tutaj, znaczy w sumie 8 i 2 tylko na chwilę obecną używamy. 8 i 2 w dół sobie schodzimy dwójeczką, ósemką tutaj wchodzimy w górę. Wybieramy na przykład sobie Tutaj piątką to właśnie tą zakładkę i możemy sobie chociażby w tym okienku zmieniać postać, na przykład na kurę. Nie wybierajcie tylko ryby, bo jak wybierzecie rybę, a jesteście tutaj na takiej powierzchni, no to ryba zaraz zdechnie i po prostu nic z tego nie wyjdzie. Ale możemy sobie wziąć kojota na przykład, możemy wziąć sobie krowę. Tutaj mamy małpę, co mega fajnie wygląda, zwróćcie uwagę, jak to megaśnie wygląda, masakra. Nie wiem, czy czasami po prostu małpa też nie ma jakiegoś ograniczenia czasowego, inne zwierzęta, ale możemy się w kilka sekund tym pobawić, ta małpa też może sobie wziąć różne bronie, więc jest to fajna sprawa. Możemy też szybko Franklina sobie zmienić. Jak klikamy teraz Franklina, to on będzie często jakieś różne stroje zmieniał, więc to jest też fajne, że nie zawsze będziemy miał taki sam strój. Możemy Michaela wziąć, tak więc pod tym względem jest to mega fajny bajer. Z automatu te postacie mają inne czasami fryzury, inne ubrania. Wiesz, Trevor miał takie siwe włosy, widziałem raz. Nie wiem, czy teraz mi się to uda znaleźć. Trzeba klikać cały czas Enter tutaj. No jest takie siwe włosy, takie białe bardziej <laughs> powiedziałbym. I możemy grać sobie bardzo szybko tutaj, bez żadnego przenoszenia się na inną postać właśnie Trevorem. To jest oczywiście tylko skin, tak naprawdę gramy cały czas tutaj Franklinem, ale to jest po prostu tylko taki, wiecie, trainer, wiecie, o co chodzi. Cofać się możemy za pomocą, nie wiem, chociażby F4, tak? Klikamy F4 i z automatu cofamy się do tego okna, którego widzieliście przed chwilą i teraz widzicie. Możemy też przykładowo teleportować się na przykład na lotnisko. Możemy... Wow, kurde, czekajcie. I teraz na przykład jak goni mnie policja, szybko mogę wziąć sobie na przykład, o, brak poszukiwania i mnie nie poszukują. No znaczy jestem na lotnisku, o, teraz kliknijmy sobie na przykład nie, nigdy nie, żeby mnie policja nie goniła. I właśnie trainer takie rzeczy umożliwia, tak? Czyli mogę wyłączyć całkowicie policję. Tutaj na przykład mogę być nieśmiertelny przez cały czas, więc mogę bawić się z policją, atakować ich i nigdy nic mi nie zrobią. No, mamy tutaj też inne rzeczy, jak przykładowo szybkie pływanie, możemy to włączyć. Możemy też włączyć szybki bieg, wysoki skok. Ja teraz wyłączę to i pokażę wam, jak wygląda wysoki skok. No to jest masakra jakaś. To można, o, teraz mam szybki bieg i też wysoki skok, nie? No oczywiście takie rzeczy umożliwiały nam też cheaty, ale tutaj bardzo szybko i bez wpisywania żadnych cheatów możemy tutaj się pobawić. Co dalej mamy tutaj z takich modyfikacji fajnych? Tutaj w tej zakładce możemy też, czekajcie, tylko wyłączę to. Możemy też sobie obniżyć poziom poszukiwania, tutaj możemy podwyższyć, możemy dać sobie kasę do singla, możemy teleportować się w zupełnie inne miejsce, na przykład tutaj. Więc jest to fajna sprawa, w bardzo szybki sposób możemy się tutaj przenieść wszędzie. Co dalej? Kolejna zakładka to oczywiście amunicja. Możemy sobie wgrać całkowitą, maksymalną amunicję. Możemy sobie włączyć brak przeładowania, to jest mega fajną sprawą, włączymy to. Dodatkowe też takie jakieś eksplozje podczas strzelania, inne rzeczy też możemy sobie powłączać. I to by było tyle. Cofamy się F4.
Zaraz wam to pokażę tutaj w tle. Możemy też zrespawnować sobie naprawdę sporo samochodów. Jest tego naprawdę tutaj sporo. Na przykład ciężko było, pamiętacie, nie wiem czy pamiętacie, ale ciężko dosyć było zrespawnować takie autko jak Asea. No ona gdzieś, wow. No nie do końca wybrałem <laughs> dobre miejsce na respawn auta. Czekajcie, zejdę sobie tylko. No zobaczcie, Asea zrespawnowana bez problemu. Pokażę wam jeszcze jakieś inne tutaj zakładki. Na przykład możemy też włączyć sobie brak grawitacji, czego ja nie polecam, to jest taki bajer, który już też był na cheatach, ale na kodach, które można było wgrać sobie do gry normalnie na konsolach też. To raczej jest tutaj po prostu jakieś takie, nie wiem, mało użyteczne moim zdaniem. Co fajne jest, to też możemy sobie po prostu ustawić godzinę, tak? Zobaczcie, jak możemy szybko obejrzeć sobie różne pory dnia. To jest mega fajne dla mnie, na przykład ja bym chciał jakieś ciekawostki wam nagrywać, często musiałem się zabić, gdzieś tam odrodzić ponownie, żeby nagrywać wam za dnia, ponieważ za dnia jak nagrywam materiały na YouTube'a, to jest najładniejsza potem jakość na YouTubie. Tak więc to jest fajna sprawa dla mnie, na przykład możemy sobie różne godziny ustawić, jak ktoś lubi za dnia grać, to jak ja na przykład też ogólnie to sobie może też godzinę przestawić, możemy też cofać godzinę do tyłu, możemy też zatrzymać sobie tutaj godzinę, więc jest to też fajny bajer. No tutaj natomiast poniżej mamy pogodę, możemy sobie też przestawić to deszcz i inne rzeczy. O, śnieg możemy sobie ustawić. No śnieg to też jest ten śnieg z cheatów, ale no mówię, no mamy wpływ na dużo rzeczy, nie na wszystko, ale na dużo rzeczy mamy wpływ właśnie. Tak więc jest to mega fajny bajer, fajnie, że coś takiego zostało stworzone. No i muzyka na końcu możemy sobie zmieniać dowolną stację radiową, przesuwać po prostu piosenki w radiu, więc to też jest mega fajny bajer. Oczywiście jeśli ktoś używa tego typu modyfikacji, tego typu trainery właśnie do ułatwienia sobie rozgrywki w singlu, to to jest moim zdaniem słabe, ale jeśli ktoś kilkukrotnie już przeszedł singla, chociażby nawet i raz przeszedł singla, a potem chce się pobawić troszeczkę, to myślę, że taki mod, taki trainer to jest mega fajna sprawa, ponieważ to zdecydowanie uatrakcyjnia nam tego singla i myślę, że nawet ja kurczę, chciałem chyba przejść sobie jeszcze raz GTA 5 używając różnych cheatów, gdzie nie będzie mnie goniła policja, kiedy naprawdę w błyskawicznym tempie będę mógł przejść całą grę jeszcze raz, bawiąc się niesamowicie, używając megaśnej broni, używając strój małpy czy innych rzeczy. Bardzo fajny bajer. No oczywiście będę starał się też pokazać wam inne modyfikacje. Na chwilę obecną pokazałem wam najprostszą możliwą, najbardziej popularną na chwilę obecną. No ale oczywiście możecie mi podsyłać swoje propozycje na GTA 5 @yoji720.pl, swoje modyfikacje, które znaleźliście gdzieś w internecie, czy inne tego typu rzeczy. Ja to będę sprawdzał i będę oczywiście starał się tutaj Wam na swoim kanale prezentować. Mam nadzieję, że taka seria Wam się będzie podobała i będziecie z tego zadowoleni, sami będziecie mogli z tego skorzystać. Dajcie komentarze, co o tym myślicie, piszcie swoje propozycje, co by można było jeszcze w takich materiałach zawrzeć. No i lajkujcie, żeby jak najwięcej tych lajków pod filmikiem było, aby do jak największego grona odbiorców ten filmik dotarł. Tak więc to by było na chwilę obecną tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!